Jeszcze w ubiegłym roku internauci pod informacjami o kolejnych poczynaniach Marcina Andrzejewskiego bronili ratuszowego eksperta od wizerunku i promocji. Tegoroczne, że miasto podpisało z nim kolejną umowę na sto dziewiętnaście tysięcy, już nie wzbudziły tyle sympatii. Raczej oburzenie. To niewiele mniej niż dostaje sam prezydent, na którego konto miesięcznie wpływa ponad dwanaście tysięcy złotych. Prezydent uważa, że przedłużenie kontraktu na usługi doradcze to konsekwencja wywiązania się z ubiegłorocznych zobowiązań eksperta.
Pan Marcin Andrzejewski mnie niczym nie zauroczył. Po prostu jest taka umowa, że pan Andrzejewski odpowiada za to, żeby wykreować takie wydarzenia w mieście, na które będą przychodzili mieszkańcy i będą chcieli przebywać w centrum miasta, żeby mieszkańcy Kalisza przestali mówić o tym, że to jest miasto wymarłe, że tu się nic nie dzieje i tak dalej.
Owszem, kaliszan na głównym rynku było wielu, ale co z promocją naszego miasta w szerszym kontekście na arenie krajowej? W mediach ogólnopolskich zaistnieliśmy jako miasto, które zachęcając do wzięcia udziału w głosowaniu nad budżetem obywatelskim pokazuje na plakatach Wrocław. Autor tej kampanii sam się wypromował w czasie turnieju sportowego, pozując ze zwycięzcami i zgrzewką piwa. A jako specjalista od wizerunku pokazywał, jak osoba na jego stanowisku zachowywać się nie powinna.
Czyli nic nie uzyskamy informacji od pana żadnej?
Pan, pan radny Eskan Darwich jest y, menadżerem w, w Admacie, który zarządza tutaj.
Czy więc jest wart aż takich kwot, jakie otrzymuje? Może dowiemy się w tym roku, bo podobno Kalisz ma być jeszcze bardziej widoczny na zewnątrz. Umowa między prezydentem a doradcą zobowiązuje go do świadczenia usług doradczych i eksperckich w zakresie wizerunku miasta, działań promocyjnych, informacyjnych i komunikacji z mieszkańcami oraz oczywiście wdrożeń nowych technologii. Jak konkretnie ma wyglądać praca?
Wszystko zależy od zadań, które zostaną mi zlecone przez prezydenta w, w tym zakresie, o którym przed chwileczką wspomniałem. Nie wiem, jakie zadania zleci mi pan prezydent.
Wycenił pan tą usługę na sto dziewiętnaście tysięcy, więc proszę podać teraz. Co pan zamierza zrobić? Jakie to są zadania?
Zamierzam zrobić każde zadanie w, w zakresie, o którym przed chwilą państwu powiedziałem, zlecone mi bezpośrednio przez pana prezydenta.
Włodarze też zastrzegają, że patrzenie na umowę między ekspertem a miastem pod kątem stu dziewiętnastu tysięcy to uproszczenie.
Możliwość wynagradzania pana Marcina Andrzejewskiego jako zleceniobiorcy w wymiarze od dwudziestu pięciu godzin w skali miesiąca za te wykonane rzeczywiste działania do godzin stu. Także kwota, która jest ukazana w rejestrze, jest maksymalną z możliwych kwot.
Ostatnia wypłata dla Marcina Andrzejewskiego wyniosła siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Za te pieniądze do końca dwa tysiące piętnastego roku koordynator miał wykonać sześć zadań. Do dziś nie wywiązał się z połowy kluczowych: wdrożenia nowej strony internetowej miasta, systemu głosowań elektronicznych radnych i przekazów transmisji wideo z sesji Rady Miasta.